Siemanko wszystkim, ja jestem Krzychu Legos, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobiłem z Build a Mini. I tak, te Build a Mini jest z Billund w Danii, z Lego House'a. Owszem, byłem w Lego House'ie, ale zanim jeszcze zacząłem nagrywać na kanał, to było wakacje 2018 roku, no więc jeszcze nie nagrywałem na kanał. Ale to akurat było w Lego House'ie. Niestety jeszcze wtedy tak dobrze nie widziałem, nie znałem Lego House'a, więc niestety nie byłem w nim, nie zdążyłem, ale w Legolandzie byłem. I na potwierdzenie, że to był Lego House, tutaj macie Lego. Macie tutaj, że to jest Lego House, zobaczcie. Ole Kirk Plate, rozumiecie, ulica Olego Kirka. No, chyba każdy fan Lego wie, kim jest. Jak nie, to szybko wam przybliżę postać. Ole Kirk to jest twórca Lego. Ogólnie rodzina Kirków. Ale dobrze, sobie otwórzmy. Jeszcze. No. Tak się one prezentują. Te figurki. Tutaj od razu wam pokażę, mam. O, zachowałem sobie jedną koronę duńską. Taka jest waluta tam w Danii. Takie korony, fajne monetki. Otwórzmy sobie. No i zaraz ustawię fajnie, żebyście sobie mogli wszystkie figi zobaczyć. Pierwszą figurką jest tutaj taki oto gostek. No i powiem wam szczerze, on jest tak randomowo złożony, bez jakiegoś bezładu, bez składu, ale wziąłem go bardziej ze względu na elementy, ale wiecie, to było 2 lata temu, trochę się zmądrzało, ale tak. A jakie elementy? No przede wszystkim ten torsik Zane'a z trzeciego sezonu. Zane to była moja wtedy ulubiona postać, naprawdę bardzo, po prostu uwielbiałem Zane'a, no więc, a torsik był, to wiecie. Oczka, główka to jest też takiej serii, pamiętacie, 2013 rok, czy tam 12, o takich wojownikach, którzy, o takich kosmicznych wojownikach, którzy walczyli z takimi robalami. Nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie stąd jest jego główka, a nóżki w sumie nawet nie wiem. Wziąłem taki tutaj, jak widzicie, blasterek i taka podstawowa fryzurka. Jeszcze książka. Dlaczego książka? W sumie powiem, że tak po prostu, bo podobała mi się, można fajnie coś z niej zrobić. Pokażę wam to jeszcze z tyłu. Tak, dlatego to jest Zane, widzicie? Tego jakby Zane'a charakterystyczny znak. Jeszcze pokażę wam tą główkę. Tak się prezentuje, może was zaciekawić. Taka trochę mi przypomina tą główkę jednego z łowcy smoków z Ninjago. Tylko że wiadomo, on był taki bardziej, ta główka taka bardziej post-apo było, nie? No ale okej, przechodzimy do kolejnej figurki. Figurki w sumie tak mi wyszło, że w kolejności od najbardziej, która mi się podoba, od najmniej, która mi się, czy od najmniej, która mi się podoba, do najbardziej, która mi się podoba. To jest tak po środku.
Krótko, ja go wymyśliłem wtedy, bardzo się pasjonowałem za tych czasów też Dywizjonem 303. I w ogóle takim tam drugą wojnę światową, Sherlockiem Holmesem i wyszedł mi właśnie taki weteran wojenny, ziomeczek, który walczył w Dywizjonie 303, taki stary pilot, weteran jeszcze pierwszej wojny światowej. No, niestety był jakby też takim trochę Robin Hoodem. Tam czasów właśnie około II wojny światowej. Tego ma tutaj, proszę Państwa, rewolwer, piękny rewolwerek. Ta czapa to taka troszeczkę nie było lotniczej. No i taki wąsik świadczy o taki podobny Robin Hooda. I ta właśnie fajny, ta marynarka, praktycznie taki sweterek w sumie. Przyda mi się postać ta przyda mi się na pewno do mocka, którego zobaczycie niestety dopiero za miesiąc, ale nie będę spoilerował. Co? Tutaj właśnie trzyma worek, bo wiadomo, Robin Hood. Z tyłu niestety nie ma nadruku ten jego sweterek, a szkoda. Właśnie też pasuje do siebie kolorystycznie te jego nóżki, tak dobrałem, żeby do siebie pasowały. I jeszcze pokażę Wam tutaj jego całą główkę. Tak jego główka się prezentuje. To chyba może był, bodajże była chyba z Castle taki jakiś król. I tak ten jego hełm. Bardziej czapa. No, to przechodzimy teraz do trzeciej, a zarazem ostatniej figurki. Pam, pram. Tak, to już jest trzecia, a zarazem ostatnia figurka i moja ulubiona, którą zbudowałem. Jest to taki, jak mam to przedstawić? Jakby taki trochę Indiana Jones, ale taki młody chłopak, podróżnik, lat 21. Nie, w sumie teraz jakbym pomyślał, to bym taki jakby trochę Staś, nie wiem, czy kojarzycie z lektury w pustyni i w puszczy. Tak, bardzo dzielny chłopak. Tutaj widzicie, ma nawet różne flaszkę zdobył w świątyni, taką podobną, że może się leczyć. Tutaj na kolenniki ma, no, ziomek przygotowany, odkrywca, podróżnik, młody bardzo. Co on tutaj ma? Jeśli chodzi o jego mieczyk, to jest to żądło bodajże z Władcy Pierścieni, tam miecz Froda, taki jeszcze wcześniej miecz Bilbo Bagginsa, tak dalej. Łuk to taki standardowy mamy łuk. Tutaj nóżki niestety nie wiem skąd i też tu torsik, nie wiem, mi torsik mi się wydaje, że albo może być z Pharaoh's Quest, taka seria, nie wiem, czy kojarzycie. No, buźka standardowa i włoski też takie w miarę takie standardowe, ale bardzo mi się ta postać taka podoba. Dzielny podróżnik. Zobaczmy z tyłu. Z tyłu ma jeszcze właśnie nasz kolega kołczan na te wszystkie strzały, bo wiadomo, musi być coś wyposażony. No. Na koniec pokażę Wam wszystkie trzy Dobra, to przechodzimy już do końca odcinka. No i tak oto się prezentuje ta nasza trójka. No, Build a Mini tylko. Niestety wtedy wziąłem tylko trójkę, większych zakupów nie miałem wtedy z Lego, z Billund. A szkoda. No, tak oni się właśnie tutaj prezentują. Cała trójeczka. No, ale to już jest koniec odcinka. Żegnajcie się, trzymajcie. Żegnam się z wami, trzymajcie się i pa pa!